Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Norek Play Game, no i witam was w Minecrafcie. Dobra. To tak, ym, żeby nie przedłużać, zdobyłem kilka itemków, tak już przed graniem, no i mi się super świat wygenerował. Weźmiemy tego crafting table i wybierzemy się tam do tego kamienia. Tam może coś znajdziemy i będzie gites. Dzisiaj to będzie taki odcinek bardziej hmm, chilloutowy, że tak na luzie, więc myślę, że spoko będzie. Mm. I znowu to rano, więc pewnie znowu będę miał faile jak w parkurze. Będzie masakra. Ile mam mięska? siedemnaście mięska. Okej. Okay. <clears throat> Sorry. Dobra. Jeszcze tutaj kilka tych świnek. No i można iść już. Myślę, że nie będę za daleko chodził, bo tu jest całkiem spoko miejscowa na dom. Więc... Bo tam w te góry się osiedlić. To też byłoby spoko. Ale dobra. Pierw jaskinie. O, wungel. A tu też wungel. Okej, wykorzystam jeszcze ten drewniany, bo mam. Okej, kopiemy, kopiemy. Właśnie sprawdzam. Przepraszam na chwilę. Dobra. Sprawdzam nagrywanie mm, systemowe. Czy jakoś tak, że będzie chyba powinno słyszeć dźwięki z gry. Tak powinno. O kurwa, ażem dojebał. Dobra. Sorry, jakby, co, jakby było za głośno. Zapomniałem sprawdzić, czy mam na sto. Tak. I tak, co do tej paczki. Ym, tu jest chyba osiem modyfikacji. Tak. Wiem, że mało, ale nie chcę się więcej dodawać. Czyli jest tak. Ray Minimaps, Optifine. Ten, to info, co jest w lewym górnym rogu.
I jeszcze Jamie Furniture Mode dodałem, bo myślę, że spoko by było jakoś tak, jakby to powiedzieć, o, żelazo. Ym, jakby to powiedzieć, tak więcej dodatków do budowania. O, tak opowiem. Więc myślę, że to by było całkiem spoko. Okej, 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 szybciutko. Dobra, jeszcze sobie pochodnie tutaj wstawiłem, już mam trzydzieści dwie. O. Super. Ym, odcinki z tego serwera, czyli jak on się nazywał? W W O W W W O W. No i myślę, że one będą się pojawiały, jakby to powiedzieć, no całkiem rzadko, więc i tak powinienem wcześniej zacząć nagrywać, jak się zaczynaliśmy grę, bo już tutaj mamy prawie, no mamy już diaksowe chyba sety, bo uzbieraliśmy dzięki kilofie z fortunką całkiem niezłą ilość i każdy już ma prawie na seta, ale nie będę zdradzał, co my jeszcze tam mamy. Zobaczycie kiedyś tam w odcinku. Ym, jutro audiolog, nie wiem, czy go będę chyba wstawiał. Mam sporo tematów do mówienia w nim, ale nie wiem, czy go będę wstawiał. Nie wiem. Serio nie wiem. Myślę, że wstawić ym, właśnie ten serwer, bo całkiem spoko jest. Mm. Okej. Jak serwer się spodoba czy coś, nie będzie, um, znaczy będzie mi nie, mile widziane przedłużenie go. Tak, przedłużenie go. Wtedy to już się zobaczy. Okej, tu idziemy, tyk. O, się wystraszyłem. W ogóle. No właśnie. Na peacefulu cisnąłem. Oj, nieładnie, Noreczku, nieładnie. Przepraszam was za to. Przepraszam. Zawiodłem się na sobie. Tak. Ym, tak, co jeszcze tam mam powiedzieć? Na moim Facebooku ym, facebook kropka com slash norek play game ym, dałem taką jakby plan, ym, jak będą się wypuszczały odcinki w wakacje. Tak, myślę, że to całkiem spoko będzie. Extreme Hill. I przegapiłem to. I będę takie wrzucał. Zresztą sobie zobaczycie. Mam zamiar też nagrywać Igrzyska Śmierci, no i The Wallsy. Co? Noc? O nie.
Tu jeszcze tak pstryknę. I dobra. No i kurde, nie tym. I sobie zrobimy furnace'a. Jeszcze jeden by się sprzedał. O, perfekt normalnie. Daj mi, daj mi. Dobra, pięknie. Mhm. Myślę, że w tym Minecrafcie zrobimy mm, całkiem niezłe mechanizmy, bo też o to mi chodzi przeważnie. Bardzo lubię redstone. Okej, jemy, jemy pork chopa. Właśnie, co ja miałem zrobić? By się po drewno sprzydało iść, bo mało mam, tylko trzynaście sztuk. Trochę lipa. Ale zrobiłem patyczki. Oink. Oink. Okej. I robimy pierw. Może ten? Dobra, niech będzie też. Ups, patyczki. Nie jestem pewny do tego domu. Nie jestem aż taki przekonany, bo tak może tak coś wyjść i creeper na przykład nam wybuchnie za plecami, jak on to lubi. Więc będzie lipa, no. Ale mamy mieczyk, chociaż katyby ten kamienny. Dobra. Hmm. Yy, sprzedałoby się pochodnie porobić. Fuck. Dobra, dwanaście pochodniaków. Aha, tu, no dobra. czterdzieści. Okej, jeszcze stąd chapnę. Dobra. A idziemy dalej eksplorować. Nieważne, nieważne. Te bardzo malutkie. O, tu jest. Wow. Czy tam lawa jest? No, lawa, ale ekstra, kurde. Tylko, kurde, postawię tam punkt, żebym wiedział, kurczę, mm, gdzie mam te itemy, więc szybko się wrócę, okej. Okay. Workbench i i piecyk, piecyk, pie, kurde, tak, piecyk. Coś mi się klawiatura zbugowała. Nie wiem właśnie czemu. Muszę sobie nową kupić, ale kupię wtedy już sobie taką z Logitecha podświetlaną. Tutaj też mam z Logitecha, ale taką zwykłą, więc trochę lipa.
Fajnie by było mieć taką podświetlaną. Dobra, jeszcze tego żelazo zbieram. Nie pogardzę diamenciorami. Okej. Kurde, tu powinny... O, fuck. O, fuck. You fuck you bitches. Kurde, łuka nie mam. Okej. Okej. Dobra. Okej. Fuck jest. Wiedziałem, wiedziałem, no wiedziałem, no czemu, no. You fucking dickhead. No, spierdalać. A? Wiedziałem, no czemu, no? No czemu? <clears throat> Pierdol się. Ty też. Wybuchnij. O! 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 Nie, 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 jest! O, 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 fuck, o, fuck, nie, o, u, o, spokojnie, o, spokojnie, o kurwa, o, chyba sobie dead pointy tu włączę, o, o ja pierdolę, ja pierdolstein, o kurwa, o, o, pierdolę te jaskinie, kurwa. No nie. Dobra. Chodź tu, piczko. Ty. Kurwa. Dobra, zrobiłem siekierkę. Okej. Ale mnie ten Enderman, kurde, wystraszył. Ja pierdykam. To była masakra normalnie. Sorry, że tak ten... Pewnie dziwne dźwięki ode mnie doszły, ale kurde, masakra, się wystraszyłem. Ja pierdolę. Jebany endek. Kurwa. O. Niezłe przeżycie miałem. Normalnie całe dwanaście minut Minecraftowych, Minecraftowych przebiegło mi przed oczami. Ja pierdolstein. O, kurde, osiemnaście. Dobra, całkiem nieźle. Myślę, że sobie już seta zrobimy. Spokojnie.
Więc na luzie ten węgiel sprzyda się bardzo. Myślę zrobić automatyczną przepalarkę czy coś w tym stylu w naszym niedługo nowym domku. Tutaj ten kupak siedzi. Nie czeka na ciebie, pipolu mały. Nie mam. Oink. Pang. O kurde. Ale żelazo. Ile żelaza. Miejmy nadzieję, że nagrywa się ten dźwięk z gry. A jak nie, trudno. Nic się nie stało. Bo i tak mojej większość filmiku to jest bez, jak to mówić, bez po prostu dźwięku z gry. O kurde, o żem się wystraszył. Te oczy, co tam jest? Tam exp leży. Mm. O fuck. A się okocili. Spieprzeć chuje. Tępe chuje. Czyżby spawner? Ja trochę tak popcykam pochodniami. Po co sprawdzić? No spawner? Nie, to, to ja położyłem. No. Spierdzielaj. Ty pipo mało, kurde. No. Dobra. Idziemy, no znowu to jest żelazo, kurde. Jaskiniowy dzisiaj odcinek normalnie. Okej, okej, okej. trzydzieści sześć. Myślę, że mm, już jak poza odcinkiem będę zdobywał surowce, bo troszeczkę tak bez sensu, żebym ciągle na odcinku tak kopał. Ale myślę, że kilka tu, dwa, może nawet jeszcze w tym odcinku wyjdziemy. Więc całkiem spoko będzie. <clears throat> Już piętnaście minut nagrywam, masakra. Ten jeszcze... A tak naprawdę jesteśmy chyba nad nami, nad... Kurde. A coś mam z gardłem. Okej, musiałem tam wychrypać się.
Dobra, ajdź, auć, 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 auć. A, fuck. Okej, mm. Pójdziemy tam. Okej, zaklejamy. Okej, pięknie, pięknie. Pyk, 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 pyk. Okej. Myślę, że wyjdziemy właśnie w kanionie. I będzie spoko. Dobra. Okej, okej, okej. Ajdź, tutaj tak blisko siebie pochodniaki. Dobra, węgiel już nawet nie będę zbierał, mam dwadzieścia sztuk, ale... Wiem, że troszeczkę mało, ale... Jebać to. Okej. Dobra. A jakie tu? Aha, tędyk, nie. Nie tędyk. Jak tu wlazłem? Nieważne. O, złoto. Sprzeda się. Chodźmy na te jabłuszka złote lub koksy. Ale na koksy muszę bardzo dużo zbierać żelaza, więc trochę lipa. The fuck? Co tu tak się je? Dobra. Okej, okej. Fucking bitch now. Może jednak będę pochodnie zbierał. Znaczy, mm, węgiel. O, akurat. Ty kupa, nic nie mam. Na którym jesteśmy piętrze? trzydzieści jeden. Spoko. Kurde, siedemnaście minut nagrywam. God damn it, chyba będę kończył za chwilę. Więc trochę lipa. Nie wiem.
Patryś, żebyś z pokoju nie wychodził.
Wyjdę.
To nic, ale na żebyś z pokoju nie
Kurwa mać. Pierdolę, wchodzą do pokoju i się wpierdalają, kurwa. Pierdolę, to i tak to wstawię. Pierdolę, kurwa. Dobra, jebać to. Więc to tyle w tym odcinku. Dość długim, więc... Jeśli się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentuj, subskrybuj. Wbij na tego fanpage'a, zobacz, jaki będzie następny odcinek. Trzymajcie się, no i cześć.